Siema, strzelnica FSO w Warszawie, plecak transportowy Tasmanian Tiger, firma, którą bardzo dobrze znam. Dzisiaj pierwszy secik. Spakowaliśmy go na takie podstawowe strzelanie. Duża kieszeń, bez problemu zmieści się zapas amunicji, dodatkowe magazynki, ochronnik słuchu na przykład, bardzo szybko działające suwaki, karabinczyk na rękawiczki, rękawiczki MOK, widzicie dziureczka, szybki montaż, ciach, szpanik jest, można działać bez problemu. Co my mamy w tej kieszeni? Zobaczcie, że modyfikacja, która ma tu miejsce, jest wycięcie, co całkowicie zmienia przy pełnym załadunku środek ciężkości plecaka. Jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało w terenie. Na krótkich odcinkach od samochodu do osi strzelnicy Revela, wygodny. Jeden ruch powoduje otwarcie całej przestrzeni megapakownej. Co my tu mamy? Pas, typowe wyposażenie strzelca, pas, kurtka, okulary, karabinek, ochronnik słuchu, ochrona oczu, oczywiście okulary OPC Sport. Będziemy dalej nawijać o takich zestawach. Pozdro.